Dobra, ze mną są goście. Prawdopodobnie jeśli kamerki będą wam przeszkadzać, to mogę potem je powyłączać, ale moim zdaniem może to spoko opcja. Może je pomniejszę trochę. Cykl. Utwórz nową postać online. Dziedzictwo. Last Epoch zalecane. Dzięki cyklom możesz zacząć grę od początku w nowym środowisku. Rankingi zostaną wyzerowane. Wybierz. Wybieram Rogue'a. Imię postaci. Nazwę się Cappuccina, bo to ona. Cappuccina.
Tam w opisie masz, jak wybierasz tą postać.
<laughs> Już jestem w gierce, kurwy. Super, już pierwszy itemek. Plus 12 łuk obrażenia, ten ma plus 12, ale ten 36 ogniste obrażenia. Pamiętajcie, jak grajmy pod to. Trzeba się spieszyć, złoto zbierać. Czy spieszyć. Lecimy sobie fabułkę, akurat fabułę znam do tego momentu. Walka tutaj z bossem będzie malutkim takim. Mamy ten...
Na chuj napierdalasz te G, psychopatko jebana, zajebać ci kopa, kurwa, w łeb?
Ja to nie będę go używał. Wszystko w porządku, okej, zgadza się. Chodźmy. Ja daszuję pod to. Pierwsze punkty, potwierdź. Twoje ataki wręcz, bo nie monotoną z łukiem mają większą szybkość ataku, zadają dodatkowe obrażenia. Kądziu mapkę zakrywa, a tak nie potrzebujemy być duzi. Patrz, Kądziu już napierdala.
Twoją starą wiglo rozbierali Eskimosi i jej wsadzali haka do cipy.
Zamknij to dupę, kurwa, już zaczynasz?
Kasztanem.
Jebany ośle?
Kurwa, ale ty będzie Saigon.
Już kurwa z tobą nie można normalnie kurwa rozmawiać.
O kurwa!
Powinien się jeszcze jakieś ciekawostki jak w Ekstraklasie opowiadać.
Nie ściągaj mi gaci! Szatania!
<laughs>
Twoją starą wiglo rozbierali Eskimosi i jej wsadzali haka do cipy.
Ale za spokojnie, zaraz mi się pieniądze skończą z tego. To wiesz, powydają troszkę pieniążków. Zaraz przypalimy dobrą grzałę. Ale na razie jestem najlepszy w zakonie z wszystkich. Ogólnie możliwe, że jestem najlepszym Polakiem w tą grę. Aktualnie.
Jedyne, co mogą mi zrobić, to pęto opierdolić, a który bardziej kurwa miły, to może jeszcze rowa wychlapać z rodzynami, jak chce.
Dobra, czyścimy, czyścimy. A, mamy iść tam. Ale zawsze, wiecie, pobiegam sobie więcej, więcej expa wpadnie. A tak się nie spieszy, bo czekamy na chłopaków. Mamy pierwsze już super itemy. Coś tu poleciało. Nic tak naprawdę. To w sumie bez znaczenia, co nam poleci. Jesteśmy w obozie opiekunów, pierwsza lokacja. Zobaczcie, co tu się wyprawia. Grafika podkręcona. Ja nie wiem, wydaje mi się chyba taka sama. Tak mi się wydaje.
Sounds like keep a group even it's now. Speaking of, I must head there now.
Okej, mamy speak zrobiony. Tu mamy jakąś kłódkę. Aha, pierwsze ekspienie skilla. Nawałnica. Szybkość ataku, nawet zadaje więcej obrażeń. Już pierwsza lokalizacja, możemy się rozgościć. Witamy panią.
Sprzedaje wszystko, co ma. Tak, każda klasa ma 3 podklasy, więc z tego wychodzi, że no, tych klas można mieć aż 15, nie? Też ta opcja rozwoju tych klas, każdej z pojedynczej jest jakoś tam się rozwidla, więc jest tego sporo. Na kamerkach mamy, jestem ja, jest Sławko, jest Kądziu. Mamy razem grać w party, wtedy te kamerki idealnie dopasuje do okienek naszych postaci. Z tym, że problem polega na tym, no, że nie da się grać. No prawdopodobnie to się skończy pewnie wywaleniem gry i pewnie wszyscy będą się mogli zalogować jeszcze raz. Kurwa, no widzowie, no przygotowałem się na tą transmisję naprawdę dobrze, serio, serio, naprawdę przygotowałem się naprawdę dobrze, jeśli chodzi o... Nie dość, że mam grę, zaprosiłem gości, mamy kamerki przygotowane. Kurwa, kiedyś na tych streamach to w ogóle kamerki nie było, a teraz są 3. Są kurwa nagrody za wszystko. Kurwa, patrz, Kądziu kurwa dzwoni po koks już. Kurwa, dużo tego potrzebuję, bardzo dużo. Wszystko pogarniałem.
Zamknij to dupę, kurwa, już zaczynasz? Jebany ośle?
No jesteś rozjebany za tą akcję. Kurwa z fejkowym portalem.
<laughs>
Nie no, nie da się, nie da się.
Dzięki, Okrutniko, ale to zajebiście zrobiliśmy.
A zaproście mnie też.
Zaprosisz go, Okrutniko?
Benzinie.
A czekaj, ja go zaproszę.
O, jest okrutniko, dobra.
No przynajmniej mogę farmić teraz, nie?
Daj zapa też, Heimer.
Przenosi mnie. A co, ty jesteś w ogrodzie fortecy? Serio?
Ja nie mogę cię zaprosić, Kondzie, musiałbym cię Okrutniko zaprosić.
Ładuje mnie. Jestem. Potwierdź quest. Jedziemy! Coś nekromantą gra ktoś?
No.
Okrutniko nekromantą napierdala?
200 IQ.
Mnie się nie da pokonać, mnie się nie da pokonać. Widzicie? Znajdę zawsze sposób.
A jaki on ma nickname?
Ja bym się musiał cofnąć.
Zaproś mnie do party. Mariuszek, Mariuszek! O, nie widzę ikonki suba przy twoim niku. <laughs> Ciągnij lachę tam w ogrodach fortecy, kurwa. A my se lecimy dalej. O, przebicie mamy.
Jaki ma ten nickname, Okrutniko?
Okrutniko.
Ale przez 0, przez O? Jeszcze normalnie czy jak?
Normalnie, przez O. Bo ja nie mogę, wchodzę H, klikam prime na ciebie, mam send message, unfriend i block friend, nie.
A jak wysyłam mu ten friendly ten, to jest failed to send friend request. <laughs>
Zaproś mnie do party, babciu, proszę, kupiłem tę grę za leki ojca. Za leki ojca kupiłeś tą gierkę.
A tak, tylko pytanie, jak my tu wejdziemy, czy to się nie zetnie, nie? Wypiersi.
Dobra, wjeżdżam.
Mhm, file to matchmake.
A on ma inny nick, on ma Okrutnikno.
A faktycznie, no.
Skrzynia, widzowie!
No i teraz się wszystko zgadza.
Kanony.
Wow! Ciasna kolczuga twojego ojca, ja pierdolę! No i niestety ta lokalizacja została wyczyszczona w 100%.
Dzięki, Ulani.
Wow, więcej damage'u z dystansowych broni.
Kurwa, jakiego skina do portalu mam.
No i niestety. To wszystko, co mogliśmy zrobić.
Teraz musimy innego widza w innej lokacji szukać.
Na razie. I zobacz, kurwa, jaki ja mam zajebisty stream, kurwa. Dlaczego tu nie ma 10 koła? Tak.
O kurwa, jakie przygotowanie.
Nawet nie muszę, mogę tak was dać.
Się zastanawiałem, czy tylko skinek dla mnie.
Zajebiście. Ej, dobrze to wygląda, widzowie, co? Naprawdę, zajebiście to wygląda, no i Aurelio, no fajnie to wygląda, ale co, próbujemy przejść. No więc można powiedzieć, wszystko na tym streamie jest, tylko kurwa nie gra. <laughs> Ja cię kręcę.
I co? No trzeba nagrzałe chyba wrzucić coś, Filip.
No nie wiem, no ale najgorsze jest to, że nie wiadomo kiedy, co i jak. Wiem, że nie robicie reconnecta. Może jest jakiś widz, który jest dalej. Ja jestem w innej lokacji niż wy, Mariuszek.
<laughs>
Mariuszka zaraz się zbanuje.
Brzmi, jakby chciało szukać.
A, się zdyszałem. A on leży jak po dobrym seksie. Ja tak samo dyszę. Oj, Boziu, Boziu, zobaczymy, może coś się odblokowało. O, ładuje! Dobrze, frajerzy odpuścili, a prawdziwe kocury zostały.
Tak, a czy... Dokładnie tak, a wiedziałem, żeby nie wychodzić.
Jazda! Wyżyny Ultari, twój stary bawi się moimi jajami.
<laughs> Oh yeah.
That's right.
Never unstoppable, the fucking warrior, the true ga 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 gigi. <laughs> Pięknie, RK. A co daje mi to? Która oślepia i przyznaje ci pośpiech, gdy pozostajesz w jej wnętrzu, im dłużej bombardy na protekcji.
Na chuj napierdalasz te drzwi, psychopatko jebana, zajebać ci kopa kurwa w łeb?
Dobra, wracamy, aż się od razu zachciał grać. Nie działa dalej okrutnik Play Online? Czyli widzicie, czyli dobrze było nie wychodzić.
No nie działa, nie działa, niestety.
Dobra, czyszczę lokację na razie całą.
Jedyne, co mogą mi zrobić, to pento opierdolić, a który bardziej kurwa miły, to może jeszcze rowa wychlapać z rodzynami, jak chce.
Oh yeah! Nie chcę nikogo w party.
Twoją starą wiglo rozbierali Eskimosi i jej wsadzali haka do cipy.
<laughs>
Pięknie.
A bo to trzeba ponosić itemy, bo ja przecież nie mam nic tu. Idziemy w damage, potem w HP, ja wam wszystko pokażę po kolei, jak się ustawia te postacie.
O kurwa! Nie ściągaj mi gaci!
Dobra.
Szatanie! A! A!
Najlepiej to by było, wiecie co, jak będą takie problemy, wbić jak najszybciej ten 40 i pierdzielić fabułę i iść na monolity farmić. Może tam nie będzie lagować.
Ale fabułę trzeba skończyć.
No pewnie mniej osób na danej lokacji, tym mniejsze problemy, nie?
No tak. A wiesz, monolit się dla ciebie otwiera, nie? Jako instancja, więc tam nie powinno być lagów chyba.
No trzeba wszystko zbierać.
Kurde, już failed. Przez chwilę podziałało i zapeszyliście, no.
Wiesz co, pewnie mało ludzi wyszli, usłyszeli teraz, że działa i z powrotem wrócili.
Tak, kurwa, nic nie działa, rozjebane jest.
Ale mi przechodzi, obóz wojenny z Sprixów od razu. Ja gram na online. Dobrze, na spokojnie, szukamy teraz takiego wielkiego...
Wrestling damage.
Wow, glif chaosu i tarcza mi jakaś fajna poleciała. Dobra, wywalam to. Wracam na kwas. Kwas. Monolit, tarcza, wow.
Siema, cieszę się, że gierka zaczęła działać, ale te krzyki za te punkty to tak mnie wyprowadzają z równowagi, że proszę cię, aby je wyciszyć czy w ogóle wyłączyć, bo siedzę spokojnie, a nagle z zaskoczenia Rafon drze jape tak, że cały blok słyszy. Pozdro.
Postaram się je wyłączyć. Ja ci powiem...
Jedyne, co mogą mi zrobić, to pento opierdolić, a który bardziej kurwa miły, to może jeszcze rowa wychlapać z rodzynami, jak
O! Właśnie.
Zamknij tą dupę, kurwa, już zaczynasz?
chce.
Właśnie.
Jebany ośle? Już kurwa z tobą nie można normalnie kurwa rozmawiać. Zamknij tą dupę, kurwa, już zaczynasz? Jebany ośle? Już kurwa z tobą nie można normalnie kurwa rozmawiać.
Co się odjebało?
To jest taki hardkorowy stream, ale mi się pokończą punkty i wiesz.
O kurwa! Nie ściągaj mi gaci! Szatanie! A!
Jedyne, co mogą mi zrobić, to pento opierdolić, a który bardziej kurwa miły, to może jeszcze rowa wychlapać z rodzynami, jak chce.
A! A! Ale masz wielką pałę! A moja dupa! O kurwa! Szatanie! O kurwa!
Daszyk, żeby szybko.
Nie ściągaj mi gaci! Szatanie! A!
Co to kurwa?
A!
Bosik. Zobaczymy, czy sobie z nim poradzę. Chodź.
O kurwa!
Wow.
Nie ściągaj mi gaci! Szatanie! A! A!
Wielki boss! Wow. Wow. Zrobimy sobie to.
I ale szybko lokację ładuje teraz. Od kopa.
Tak, nie mam ciekawego nic podniesienia. Jedziemy dalej. Teraz gdzie? Wróć do obozu opiekunów.
Dobra, panowie, to ja idę pograć sobie w coś innego z koleżkami.
A ty nie wbijesz teraz, nie?
No nawet jak mnie wpuści, to co ja pogram, nie? No nie wpuszcza mnie, pewnie wpuści za 2 godziny, a jak za 2 godziny wpuści mnie, to wiesz, na chwilę tak naprawdę, nie?
No dobra. Jak coś, to no pewnie, że tak. No to czekamy jak coś.
No, także...
Szkoda.
No szkoda, szkoda.
Zawsze możesz próbować, nie?
No do miłej giery i do zobaczenia.
Trzymajcie się i bawcie się dobrze.
Siemano.
Ale ja też nie mogę teraz tepnąć do obozów.
Narka.
Narka, hej.